Siemanko, ziomeczki, ja jestem Biabi Podłoga Scoot i dzisiaj sobie zagramy w Brawl Stars. Tak, zagramy sobie w Brawl Stars Phoenix Krukiem. Ktoś mnie dodaje do znajomych, o, on jest dobry, bo przed chwilą z nim grałem i jestem chory właśnie. Nie wiem czemu. Zagramy sobie z nim. Napiszę mu heja. No, żeby wiecie. Nie wiem, czy to jest Polak, ale otworzę sobie skrzyneczkę. Skrzyneczkę. Niestety nic nie ma. Napiszę mu coś. Napiszę mu, jesteś Polakiem? Okej. Dobra. Najpierw, a właśnie, chciałem wam się pochwalić, bo mam Star Powera do Kruka i do Spike'a. Star Powery. Najpierw zagram sobie tym, a później tamtym. Coś mi napisał. A, dobra. Ale chłop ma mało zadymiarzy, ale mu współczuję. Dobra. Mniejsza to. Ja jakąś muzyczkę w tle dodam, żeby było wam lepiej oglądać. A jeżeli byście chcieli filmik z hulajnogi, to piszcie w komentarzach. O kurde. Zginąłem. XD. I zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję. Tak. Polecam wam. I wpadajcie na mojego Instagrama biabi__scoot. Podłoga, podłoga, scoot. Mój brat cioteczny wymyślił takie coś. Biabi, podłoga, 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 a few moment later, scoot. <laughs> Żebym miał takie intro, że mówię biabi i on mówi podłoga, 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 podłoga i dodaje to a few moment later, scoot. <clears throat> O Jezu, jak mnie podjechał typ. A też ma Star Powera jakiegoś. Nie podjeżdżaj. Bo zginiesz. Zginiesz. Zginąłeś. Dobra, czwarte miejsce pamiętam. Czwarte miejsce. Teraz tym sobie zagram. Dobra. Ojej, jestem sam. Gram solo. Najgorzej. O, dobra, duo. Myślę, że tym krukiem mi pójdzie lepiej. Jestem normalnie krukiem, to ja jestem koksu, no nie? Tylko nie teraz akurat. Nie dla psa. O nie, tu jest bot, uciekam. Jest, nigdy nie lubiłem botu. Możecie napisać w komentarzu, jaki kruk wam się najbardziej podoba. O nie, po co ja im pomagam? Ale mnie chłop obił, no nie? Po co on z ulta walił? Co za nieogar? Jezus. Przecież jakby on mnie zabił już z tego. Bibi! Nie! Cymbał! Czekajcie jeszcze raz. Tylko teraz tym. Najpierw tym, potem tamtym. I ja właśnie trafiłem tego Star Powera, co nie wysysa mocy, tylko robi coś innego, nie pamiętam już. To jest 100 punktów, 120 punktów obrażeń jakiś. Nie wiem, nie czytałem tego w sumie. Idźcie ode mnie. Skrzynka się zniszczyła w prawym górnym rogu. Ale jestem głupi XD.
Dobra, wiecie co, ja tu poczekam na niego. Nie wiem, myślę, że Phoenix Krukiem mi gorzej pójdzie, bo jeżeli macie takiego skina, no to może się każdy na was fokusować. Ja tak mam właśnie. To mnie najbardziej wnerwia. Wnerwia. O. Typa dotknąłem XD, a nie. Idź mi stąd. Hapsiku. O nie, najgorzej. Nie widzicie mnie. Leon, ty... Cepie, nope. Surprise, motherfucker. Co chłopy zrobiły? Które miejsce? Czwarte. Dobra, a teraz tym Feniks Krukiem. Co jest za darmo? Oczywiście dla mnie to skrzynka pewnie. O nie. Rico Szpec. Właśnie przeczytałam wam tego Star Powera. Ojej, mogę ulepszyć. Uwaga. Jeszcze nie będę miał. Jest! O, aż tyle hajsu straciłem, serio. Czy ile to było? Dobra. Teraz zwykłym krukiem. Zostawcie suba i łapeczkę w górę. El Primo. Nie, nie, to jest Rico. To jest Rico, Rico Szpecuś. Nie. Nie wiem, ja bardziej wolę Feniks Kruka, ale najlepiej to Kruka i Feniks Kruka XD. Spróbuję kogoś zabić, chociaż wątpię, że mi się to uda. I poza nagraniem to mi takie winy wchodziły, że jak na tym kruku, że nie wiem co, a teraz to nawet jednego nie mogę. No pewnie zrobię. Teraz go zrobię, zobaczcie, to sami. Tylko nie podjeżdżać do typów i będzie, ale oni do mnie podjeżdżają. Sorry, w telefonie mam słaby dotyk i mi tak nie łapie troszkę, bo go zepsułem. XD. <clears throat> Pozdro 600. Mój dotyk.
Czemu typ tam w ogóle rzucił ulta, jak mnie już tam nie ma? Hehe. To się nie pykło. Nie mówię, co tu się stało. Ty mi jakoś lepiej idzie, czy co? Mam pomysł. Żartuję. Dobra, teraz będzie win, obiecuję wam. Cyk, zabity. O Jezus Maria. <laughs> O Jezus Maria XD. Kill nam. O nie, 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 nie. Ha, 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 ha. Jest winek. Widzicie? Tak się no, nie fokusują na was, jak macie Feniks Kruka. Znaczy fokusują się na was, jak macie Feniks Kruka. Napiszcie w komentarzu, o Jezus. Starcie w trybie duo, dobra. To jest ostatnia gierka już. Giera na dzisiaj, no nie? Może otworzę sobie tego. Już mam dotyk XD. Jezu, co mi się stało? W tej grze trzeba myśleć, a ja nie mogę. XD. Ale bym ja się kierował normalnie, co za typ, gościu malinowy. Pozdrawiam Smilixa XD. Napiszcie w komentarzu, kto ogląda Smilixa, bo ja, Smilix. No, jakoś tak. No Smilix. Spoczko jest chłop. Ty typie niemyty, zostawiłeś mi power cubesy w strefie. Jakieś szatanie. Trzeba teraz tylko to działko pokonać i będziesz to siwo najsik.
Ale, o Jezu, ale mam przesrane miałem teraz. Zabij go. Myślałem, że... Ej, Rico ma Star Powera, jak chodzi. Co za chłop, nie wierzę w typa, no nie. Prosto pod bota, najsik. Nice and sztos. Ale wina zrobili. Już na moich oczach. Czekajcie, ja zrobię cięcie i nazbieram wam skrzynkę. A, jak coś gram bi. Mamy to, słuchajcie. Ludzie, dla was to była sekunda, dla mnie to były 5 minut. No coś takiego. Ale mamy skrzyneczkę. A i wchodźcie do klubu Proste że Biabi, potwierdzam. Znaczy polecam. Wszystkim daję zastępcę. Znaczy nie wszystkim. Pierwsza osoba, która wejdzie, daje mu zastępcę. A jeszcze <clears throat> no, jakby wam to powiedzieć, wbijajcie na mojego Instagrama i daję wam dowódcę. Dobra, otwieramy. O, nic nie ma. Zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję. Ja się z wami żegnam. Siema.